With the Warlord Khan dead and Grimnir's terrible scheme revealed, the wise and handsome Vlad
Zabiliśmy Khana.
Yeah.
recommended that the wizards do the only sensible thing. Rather than waiting for the rest of the army, they should set forth at once, that
Widzę, że zbliżamy się do końca świata.
W sumie rzeczywiście nie skumałem tego.
they might discover the truth behind the terrible warlock threat.
Nie mówię tylko o grudniu.
God damn it.
Sorki.
No i jak domyślacie się z tej strony KyRZy, tam Cake jak zwykle w, w niebieskiej szacie.
Zielo... Żółtej.
W zielonej <laughs> wiedziałem, że to powiesz. Wiesz, taki trollololo, to ja jestem w niebieskiej.
Żółtej. Leczymy się na pot...
No, jak kogoś interesowało, no to tam sobie czytał, jak kogoś nie interesowało, jak mnie, no to nie.
Woda, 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 woda. Książka.
Książka! Tak ogniem!
Książka.
Pomyliłem czaj.
Książka. Ja chcę. Moja.
To bierz ją w końcu. Chodź.
Uuu.
Za... O właśnie, o to mi chodziło.
Nie.
Zamieć.
Dobra, czekaj, bo wracam.
Ym...
R.
Jak to się robi, bo nie widzę tego. Wywalenie na pulpit, zniweczenie, zakrzywienie, pożoga, zamieć.
O tak. Nic nie widzę. Trzeba będzie rzucić ochronę przed lodem następnym razem, jak to rzucę.
Ja już sobie dałem. <laughs>
O, tam gościa już zamroziło. Zabijmy go.
Yy, pyk.
Haha, tylko ja go trafiłem.
No właśnie chciałem powiedzieć, że to ja go trafiłem.
Nie, to ja go trafiłem. Ej, mrozisz mnie.
No to zajmij się w końcu typem, a nie...
No patrz jak go...
O! Wow!
Widziałeś to?
Good one. God damn it.
Yy, Momencik.
Zapomniałem nastawić stoperę, ale trudno. Dajesz. No chodź.
Czekaj na mnie.
God damn it.
Okej. Do boju.
Gdzie ty idziesz?
Tururum. Woda, woda.
No byliśmy tam dopiero.
To będzie książka. Żartowałem. Idę, idę.
Czekaj.
Do boju, Polsko.
Haha.
Kałeś system.
Kałeś system. Ej.
Ty coś tu jest.
O shit. Trzeba to zabić.
Ro- robak? E.
Okej, nie, nie da się to zabić.
Okej, teraz się da.
Da się.
O, fuck. Uciekaj.
Ej, co jest? Co jest?
Plaża.
A to, to można spalić. Co jest? What the fuck?
To już nie żyje. Dobra, to dobrze.
Nieźle wygląda ten koniec świata.
Taki mindfuckowy troszkę.
Czekaj na mnie. No w sumie trochę jak koniec świata wygląda.
Na końcu świata są schody?
Tylko z nich nie spadnij.
Skugfisk?
Vlad?
Markedonki Midgard. Ispa vaval tunibar.
Kiemitka.
Mebe skugfisk markmedonk era null oba.
A, to był jakiś demon? Okej. To coś, co się rozmnażało.
Barbas farkonst sora grepa no arpa. Kamerebe fragrimnir skaribidi. Ye frabers.
Dobra, Vlad, i tak jesteś wampirem, wiemy to.
Okej.
Do jaskini!
Zobaczmy, co mamy w środku.
Aha.
Aha.
Dobra. Fajna była jaskinia, nie powiem. Ty, coś tam jest.
Nie ma.
A, prawie bym spadł. Czekaj na mnie. Idę.
Kamperzy!
O, fuck. Więcej ich tu. Ała, podpaliłeś mnie.
Ale przynajmniej zginęli. Jeszcze jeden. O, teraz jest szansa.
Dobra, zabiłem go.
A S F?
Coś tam jest? Coś tam jest?
Nie, nie.
Okej, nie ma. Nie, nie ma. Już myślałem, że spadnę.
O! Patrzcie.
Ała, nie! Pchnęły mnie. Ej, no serio, zepchnęły mnie same.
Dobrze kombinujesz, dude.
Nie ja.
No to cieszę się.
One mnie zabiły. O fuck, tam się zapadło.
Nie jo. O! Damn it! It's a trap!
O. To było.
O! Good one.
Aha.
Good one, good one. O! Już przychodzi do nas kolejna skałka.
No.
Książka? Nie? Okej.
Sorry.
O nie! Dude!
Co się stało? Mówię, nie wiem.
Nie, one spychają! Nie! Nie! Nie!
Eh. Sorry.
Dobrze! Dobrze kombinujesz.
Nawet nie. Może po prostu wybuchł i się nie...
Jeszcze będzie się rozdzielał, nie?
Dobra.
Bo go wysadziłeś, no. To jest... O fuck, jestem mokry.
No, fajnie, prawie w...
Mm, tak.
Aha.
No magiczny pocisk, to jest głupie. Pyk, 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 pyk.
Miejmy drzewa.
Dobra, teraz już jest najsowa.
Dobra, nic.
I guess.
<laughs> Sorry.
Ocze! Shit! <laughs> Ale to było dobre.
Nie.
Shit!
Wiesz, że one nie atakują, czyli mnie kamieniem zabiłeś?
Zemsta. Za to, że mnie tyle razy zabiłeś kamieniami.
Nie.
Nie denerwuj mnie na...
Ja cię zabiłem kiedyś kamieniem?
O kurde.
<laughs>
Eee... A, za nami!
O shit! No to zdejmij ich.
Uciekaj szybko na to.
Holy fuck.
Sorry.
<laughs> Nie oddawaj mi!
Haha, nie mogą się do nas dostać. Poziom jest pełen akcji.
O!
O kurde.
Tu nasz przystanek!
Przygotuj kamyk. G.
Nie trafiłem. <laughs>
Zepchnij ich, zepchnij ich. O, widzisz.
Jej! Damn it. Okej. I teraz A S F.
Więcej ich tu.
Pyk, jest.
Ja się zajmę dużym. O, jeszcze jeden został.
O! Po co go odpychałem?
Przynajmniej mają mało życia. Checkpoint.
No, jak na razie idzie gładko.
Dobra. Oj, chyba się zbliżymy do jakiegoś bossa.
Przyda się. O! Już więcej z nimi będzie.
O kurde. Bije.
Kostur odbicia. Co on robi? Odbija pewnie.
Ała.
Kostur przeznaczony do... Tak, ten, co miotają.
No.
Odsuń się z linii ognia. I przybliż... O, dobra, jest szansa. A on nawet nie jest bossem.
Zdechł. Ty, chyba że się rozdzieli.
No właśnie, bo miałem to mówić, że nie może być koniec.
Jeszcze co unik.
O! Damn it!
Dobra, leży. One są odporne na ten.
Damn it!
Na ogień. O, coś tu leży, ja sobie to wezmę.
No na co? Bierz to.
Taka demona.
O!
Czekaj, zobaczę, co to robi. robi.
Ciekawe.
Fuck!
Come on, dude.
Co to było? Moment, tylko się uleczę. I coś tam chyba na górze jeszcze jest.
No chodź. A to możliwe.
Aha.
Nie? Aura odbicia. A!
To robi ręka demona, bo jak daję tap, to mi się gra glitchuje.
Not bad. Też.
Cały fioletowy ekran. Patrz, jakiś posąg.
O! Shit.
Tu są.
Będę mierzył w posąg.
Co żem teraz zrobił?
No właśnie widzę. Demet.
No sorry.
Dzięki. Weź go lekko chociaż. Nieważne.
Okej, nie. Cicho.
Wylecz go! <laughs> Oj! Schody go uratowały. Demet, nie mogę po schodach.
Bo jak się rozpada, to nie ma malutkich.
Jeszcze malutkie, nie? Nie. Malućkich. A S F?
Uważaj.
Może coś będzie już tutaj.
One są na jakiejś górze, czy co?
<gasps> Demet! No właśnie.
O, z lasu do mnie.
Można je strącić chyba. Chodź tu.
Niedobrze.
Nie można ich strącić.
Ty, bo one chcą, chcą cię zabić i uciekają przede mną.
O, już są na górze.
Chodź, schodź.
<laughs> Dałem ogień z leczeniem i wyszedł mi promień. O!
Fuck, gość co mnie popchnął.
Łódź!
To, to są wszędzie chyba.
Bierz go!
Te łosie.
Achievement! Kto?
To nie jest
Wydaje mi się, że jednego minęliśmy.
pisane.
Pamiętasz kiedy? Ale ja chcę tego achievementa.
To jeden ma.
Najpierw go pokonajmy, a potem kontrolsy.
Okej.
Znaczy punkt kontrolny. Bo to wiesz, bo nie będziemy musieli później ich pokonać. O, Zemet, nie! Nie.
Wylecz się.
Nie. Nie tak. Yy, tak.
Się nic nie wyliczyło. Dobra.
Dzięki.
Kontrolny.
Bo stałem poza zasięgiem.
Czekaj, trzeba się rozejrzeć.
Punkt.
Książka.
No to tam nic nie ma.
Dobra, dobra. Idziemy dalej.
Nie ma, widzisz? Tum, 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 fuck. Kamień.
O, no szybko.
Okej, okej. Holy fuck.
Ale się wolno ruszam, jak mam pięć czarów na raz.
Bywa.
<laughs>
O! Typem co rzuciło z lekka.
Żyje właśnie.
Dobrze. On już nie żyje. Nie! Nie pomagaj im. Lepiej ich ten, nie samymi kamieniami uderzać, bo rozdzielają się wtedy.
Tym
Trzeba coś kombinować jeszcze.
promieniem wybuchają.
Żeby eksplodowały, nie? Okej. O! Nie widzę, że mele to nie masz sensu w tej grze.
Czy ja wiem? Chyba nie.
Widzisz. Burn them all. Może... Nie, to nie ma nigdy tak, że musimy dojść, bo cały czas się coś by nie spełniło.
No.
Po prostu musimy najpierw ich pokonać.
O kurde, znowu ten duży.
O, dammit. Trzeba go na ślepo trafić.
No gość się przede mną schował.
Weź tego małego walnij.
Dzięki. Tym mówiłem. Nie umieraj.
Nie wiem, o czym ty mówisz. Widziałeś to? Jaka tarcza?
Kurde.
Nie! Co ty zrobiłeś? O! E, to jest dobry sposób.
O.
Nie kamieniem.
No gość się schował akurat jak ten.
Nie kamieniem, tym. No.
Ja go kombinuję z prądem.
Czego tak słabo?
I z tym.
A, okej.
Z, z...
Czyli woda, pyk i załóżmy jeszcze, nie wiem.
Łączmy promienie.
O tak.
No tu jest.
Jak ty złapałeś tą laskę, to jestem pod podziwem.
Co ona robi? Ja sobie wezmę twoją teraz.
Pod wrażeniem. Tak lewitowa lewitowała w ogóle. To wiesz. No i co teraz? Ej, ta planetka? Nie, też nie wiem, meteoryt, kamień.
Czekamy, aż tu podejdzie.
To robi flipa.
<laughs> Wracam się.
<laughs> Tak.
Wracam się.
E, nie! Szybko! Dammit! Nie! Nie! Nie!
Uff.
Wła, szybko! Wła!
Chciałem, żebyś mnie zespełnił na tym, na planetce, żeby nie było faila.
Wiesz, przygotuj
To trzeba szybko się na to pakować.
lista.
God damn it.
<laughs>
Wiem, hast. God damn it. <laughs> Ale było blisko.
Dobra, musimy jakiś znak iść. Nie wiem, chyba nie.
Nie ma tu nic innego?
Chcesz zobaczyć? Okej.
Nie ma. Nie.
Na trzy, cztery. Trzy, cztery.
Ok. Już!
Zabiłeś nas.
<laughs> Może nie trzeba tędy iść.
Się musimy porozglądać.
Nie, a którędy indziej?
Ojej.
God damn it.
Ale zwaliłeś.
Ja? A ty w ogóle nie poleciałeś.
Aha, tu
O!
spadł.
Ej, spadłem! Spadłem! <laughs> Zabij go, zabij go!
No, czy ty go leczyłeś czasem? Nie. Bo miałem zielone cyferki.
Nie, a ty go leczyłeś?
Dziwne.
No, ja też.
Co?
O!
Co to, co to? Ktoś się przeteleportował.
Ty find jakiś.
Też taki chcę.
O, co jest? Widziałeś to?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Yy, I tak nie żyje.
<laughs> No do...
No, nie, nie stealuj mi!
Czekaj, bo mam złe te. Podlecz się.
Nie! Damn it!
Fuck, przyszły tu. Ej, no nie mogę się ruszyć przez tego. Ała.
Damn it. O. Ty akurat zrobi się... Czekaj, to mówisz, że z tym mam połączyć, dobra. Może wyjdzie coś z tego. Je.
No, o to chodzi. O to... O to nie...
<laughs>
Nie wiem, co ty zrobiłeś.
Co to było?
No, no nie, no nie.
Złączyliśmy promienie chyba.
Nie mogę z tobą w to grać, bo podpalasz mnie.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Nie mogę po prostu z tobą grać. No już, już tam z tym ogniem do mnie.
Nie umiesz.
<laughs> O kurde. No chodź tu. Pomóż mi.
Dobra, wybuch.
Złączmy promienie. Złączmy promienie.
Był bardzo dobry pomysł.
No. O to chodzi.
Uff, wybuch. Chodźmy tego dużego zabić.
O.
Nie pamiętasz?
Tam jest jakiś duży? Nie.
O, widzisz. I wybuch.
Może przeżyje, może przeżyje? Jest. O. I dobrze, tak trzymać. Że...
A zobacz.
A jakby walnął taki kamień? Czerwony?
No kurde, nie zdążyłem.
Nie. Dobrze.
Myślałem, że zginę.
God damn you.
Dobra. Porozglądajmy się po okolicy.
I sobie co z tym zrobić? No. Ale wydaje mi się, że tu już zrobiliśmy wszystko.
Tu nic.
Tu nie można.
Nie ma nic.
I tu już znaleźliśmy mieczyk. Czyli musimy się tamtędy pakować.
To musimy troszeczkę poczekać, aż będzie tak całkiem na płasko. To całkiem niedługo, przygotuj sobie hej.
No to wygląda. God damn it.
Pełne gacie.
Już mam przygotowany. <laughs>
Uwaga, uwaga. Dobra, biegnij. Ej, no spadłem przez ziemię.
No co to miało być?
No nie.
Ja tak samo. I sobie nie wiem, co teraz zrobić, nie?
Może przewiniemy po prostu let's playa, aż nam się uda przez to przebiec.
Nie wiadomo, co z, co z tym zrobić. Ja myślę, że to i tak już ten, po prostu zaczniemy w tamtym miejscu w następnym odcinku.
Tak myślę.
Wiesz? No. Tak, no to tak jak już jak zacząłem, no to dzięki wielkie, że oglądaliście kolejny odcinek dopiero w poniedziałek, o ile zdążymy go nagrać, to wiecie.
O ile przebiegniemy przez tamten fragment.
To... Dobra, to cześć. Żegnajcie.